Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest seria od zera do milionera i jesteśmy oczywiście w Newcrestie i tutaj jest nasz domek. Tak, nasz domek jest, nic nie zmieniałam, więc no tak będzie sobie, nie? Beknie, Boże, czemu ty jesteś taką świnią? I my mamy egzamin, w ogóle my jesteśmy już po jednym egzaminie, na którym y, się tutaj ta nie uczyła niestety. A, no i oczywiście mamy chłopa, czy ja otwieram, ale go jeszcze nie poznaliśmy tak ogólnie, ale ona ma słabe te, więc może byś tutaj sobie z kimś porozmawiała. Y, jest on i on był, tylko on jest w punkcie Gibi, tam wrzuciłam go do jakiegoś startera y, domku, bo chyba był wolny jako, jakoś tak to było, wiecie. No bo już troszeczkę tutaj gramy, więc te rodziny sobie tam przychodzą, odchodzą i są tu i są tam i w ogóle. <laughs> Więc tak to jest. Odwiedzimy go, tylko jak ona wróci z tego egzaminu, bo z jakiegoś powodu ona na tym egzaminie jest. Do nas przyszła jakaś koleżanka, ale my chyba nie chcemy jej tu zapraszać, ona tutaj będzie z nami tak. Mm, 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 mm. A co ty tutaj masz zbyt dokładne golenie? Oj, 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 oj. E, I tak, ym, no mamy jeszcze tutaj y, to, ja nie wiem do kiedy mamy czas. Teoretycznie do końca dni dwa, więc powinniśmy móc, więc ja myślałam, że jakby w sensie dzisiaj i jutro, nie? Te egzaminy, a, a to tak nie było, więc no trudno. Nic nie możemy już z tym zrobić, tak, tak szczerze, ale przestało y, burza być. Burza być, przestała być, no. <laughs> Nie jest już burzowo chociaż. Aha, no i ty musisz i tak już tutaj iść, tak na dobrą sprawę, bo na piętnastą masz ten egzamin. Ach, no nie wiem, nie wiem jak on tutaj pójdzie. No na tego się raczej nauczyliśmy, bo robiłam, żeby ona się nauczyła na niego, ale czy ona faktycznie się nauczyła, no to to już jest, wiecie, nie, nie wiadomo, ale może, może coś z tego wyjdzie. Okej, wróciłaś i oczywiście musiałaś tutaj się wywrócić, no bo jakby inaczej. I chodź, tutaj może, chociaż my może byśmy mogli pójść, nie? Byśmy poznali już naszego tutaj, wiecie, chłopa. Znaczy on jeszcze nie wie, że on będzie naszym chłopem. Ale jak nie wie, no to się dowie, nie? Jakby hello. To jest chyba oczywiste. E, I tak, ty byś mogła jeszcze zebrać, zbierz. Mamy szesnaście, no w sumie jesteś w dobrym stanie, więc, więc teoretycznie nie ma tragedii. I tutaj też sobie zbierzemy. Tutaj się nam nie zrespiło, więc tak poza tym to chyba nic ciekawego tutaj nie zna... O, tu coś mamy, no to coś jest ciekawego w sumie. Okej, no to ty nie kończ, chodź tutaj pozbieramy rzeczy. Dobra, zebrałaś, super. Tutaj dzwonki też ogólnie znowu burzo, burzowo jest, ale bym nie... Zbierz, zbierz, zbierz. Tam to zbierzemy i, i pójdziemy sobie do tego chłopa poznać go, do punktu Gibi. Dobra, i co tutaj ciekawego nam wydobędziesz?
E, no i co? Halo, co mamy? Aha, skamielinę jakąś, dobra. To sobie o wydobędziemy i sobie to sprzedamy. O, i to też sprzedamy, bo do soboty jeszcze sporo czasu jest. A czemu nie możemy tego sprzedać? O, to za sto sześćdziesiąt, dobrze. sto dziewięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt pięć, oho. Ej, no to... A czemu nie możemy tego sprzedać? Aha, bo ja chyba, wiecie co, nie wzięłam, żeby ona to przejęła na własność. Dobra, ja tutaj to wezmę. O, i weź ty przejmij na własność. O, i będziemy mogli to sprzedać przynajmniej. A, i tutaj też sprzedamy dzwonki. Okej, i co? I teraz możemy za sto pięćdziesiąt... Już ma... Ale my tutaj szalejemy, dobra. Masz pechowy bubel. No dobra, lecimy, ty pechowy bublu. Okej, jesteśmy. Chodź, tutaj zapukamy. Mam nadzieję... No, ale możemy zapukać, więc na pewno jest. Tak powinno być przynajmniej. A nie, dzięki Molly. Okej. Okay. Proszę wejść i co, i cię nie ma? Serio? A, tutaj jesteś, dobra. E, chodź, będziesz, będziesz tutaj go poznawać. O, romantyczne. Mhm, mhm. A nie mamy coś jak przyjazne? O, przyjazne. Chodź. Powitamy go, jeszcze nam jedzonko zrobił, no to super. E, to jest Noah. To jest nasz Noah, czyli nasz chłop. Znaczy, docelowo on ma być naszym chłopem, ale tutaj w Simsach e, no różnie bywa i różnie może być. No chodź, powitaj się z nim.
Samba.
Mam nadzieję, że on nas polubi tylko. Aha, już nas nie lubi, serio? No trudno. Musi nas polubić. My chcemy, żeby on nas lubił.
Kinja. Roo. Uh.
Czy chcesz, czy nie, kochana, no on musi nas lubić. Rozmawiam o zainteresowaniach, no oczywiście, że tak.
Peps.
Narzeka na... A czemu ciągle same minusy? Rozmawia o zdrowych związkach. Nie, no przecież ty jesteś miła. Nie, no. <gasps> Na czerwono!
Clevar.
O nie!
Bakinja.
Pochwal strój to chyba nie jest dobre.
Roo. Uh.
Okej, jest źle. Jest bardzo źle. Macie na...
Bay.
Charg.
<gasps>
Wib Tan.
Neeb.
Przeproś go. Może pomoże, jak ty kilka razy go będziesz... Popraw humor.
Zimze Quohaven.
O nie!
Benu Jirabao.
To okropne. Popraw humor może przez to, że masz z tego pecha chyba.
Orb.
Nie no, nie powinnaś mieć, ale może wtedy coś tam miałaś nie tak, ale, ale źle, bardzo źle.
Nurchel. Lumik Lerna Watch. Unkim Slapshim.
Dobra, ale chyba rozmawiacie, nie, nie ma tragedii.
Vadish. Doba.
Może jakimś ogrodni... O, przyszłaś. Przyszłaś nam tutaj przerywać pewnie.
Vadish.
Tarka.
Nah.
O nie.
Huh?
Przyjazne, głębokie historie, komplementy.
Hopsum Yob.
On nie lubi komplementów.
Uh, uh,
Pasje. Rozmawia o miejscowych łowiskach. No co nam zostało?
Oh,
<gasps> No nie, wy widzicie to?
Yifla.
Czemu tak jest minusowo?
Chimafizak.
Nie, no jak?
Oh.
Bliffa.
Zapytaj ulubiony kol... Weź te chłopie się ogarnij.
Grau
Czemu ty...
Uh, Nabby.
Neep? Huh.
Za... Lubi, nie lubi. Nie, no...
Shingul Watanabe Web Club.
Mm. Ale jest źle.
Uh,
Żartuj o politykach? Nie, no jakie ty się huśtaj. Spróbuj pogawędzić, ja pierniczę. To ja nie wiem, czy to jednak będzie ten twój chłop, nie? Jak tu takie coś się dzieje. Oh damn.
Ah, Fibna, Fina, <laughs> Fintijongi. Ah, Wanu.
Ej, no no, a czemu taki jesteś? Czemu wy się nie lubicie? Komplementy pochwal szczerze i co?
Sine Pafarbal.
On nas nie lubi!
Ifu Kemba.
<laughs> Błagaj o wybaczenie. Błagaj o wybaczenie, no trudno.
Shazzle.
O no.
Oh.
No Rachel, ja nie wiem, czemu ty w ogóle nas tutaj nie lubisz, chłopie. A jeszcze cokolwiek... Błagaj o wybaczenie, no ciągle będziesz go prosiła o przeproś.
Jabina.
Nie, nie huśtaj się, to musisz tutaj go przeprosić.
Benaya.
Jest źle. Macie na czerwono.
Ooh.
Przeproś. Kurde, ja nie wiem, jak tutaj najlepiej.
Chuzima.
Ish.
No będziesz go przepraszać po prostu.
Quiz, Densdoba, Tribna, huh?
Do skutku.
Tunga Chusen. Oh.
Wysokie wymagania? Nie, jakie te wysokie wymagania, weź.
Ribene Quar?
My nie.
Eve.
Komplementy, historię, opowiedz historię.
Hanif Fazu Pliva.
Emkaharb Dolphus.
Ah.
Historię opowiadać?
Sabomanukum. Biwa.
No nie bardzo.
And Fabi Frenoy. Ibana Ishor.
O nie, ja nie wiem, co mogę wziąć, żeby to jakoś aktywności.
Say slow. Sparfa Seho.
Yebu.
Shobaba?
Do trzech razy sztuka.
Ah.
O, może w coś takiego sobie pogracie i lepiej będzie.
Funkira.
Ashno.
O. Coś tu ten.
Gratz Cocker Hessel Shudi.
Okej, gracie sobie.
Gratz Cocker Hessel Shudi.
Shudip.
O nie, ty przegrywasz. O dobra, okej, wygrasz tu.
Gratz Cocker Hessel Shudi.
Oh, Garau!
I co on wygrał, bo ty on dwa razy, a teraz.
<laughs> Oh!
Gibbs.
Oh!
O nie. O nie.
Frina da Yankee?
Mm.
Buddha.
Horn Dodabap? Nee?
Czemu on w ogóle nie chce z nami rozmawiać? Nie rozumiem tego. Nic go nie bawi, wygłupy.
Vimpa Glash.
Dowcipy.
Dribs.
Żartuj o zaroście, chociaż to nie jest chyba dobry żart, żeby żartować, tak.
Oh.
Belush.
Nibano.
Okej.
Doomsig Saloma.
Nie lubisz tego. A co ty w ogóle, typie, lubisz?
Kanave. Mama
Jakby hello?
Sick of food.
Nie, no po prostu to jest zapytaj gust doborze wystroju.
Kinniku Swartba.
Yara.
Shabini.
Bolboy. Spinofine.
No ciebie ugryzł ten wampir, to było straszne. Nieprzystępna? Nie.
Miploy Shibinunaba.
Przeproś go, może.
Uh,
Musimy teraz non stop go przepraszać, to jest jakiś hit.
Ah, Yashona. Rapna
Neeb.
Przeproś.
Hagen.
Przeproś.
Nabi Gobi.
Romantyczny flircik.
Sir.
A dobra, zróbmy flircik, no w sumie.
Bianca.
E, pewnie nie będzie chciał z tobą flirtować, skoro macie na czerwono, ale może, może się zaskoczymy iks de.
Adanoy. Ooh. <laughs> Mwah.
Naba.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Ej, no jestem beznadziejna w tych rzeczach, nie?
Inabush Pishuji.
Jak ja mogę z nim tutaj lepiej się...
Quad.
Ej, no co? Czemu ty się na nas drzesz, ty pie... Okej. E, to, to miał być nasz chłop ogólnie, widzicie to? Widzicie wy to? Nie, nie, jest tragedia. Jest tragedia. Dobra, zapytaj, idź, nie jedz tego. Nie wiem, nie wiem, jak wy ma macie to zrobić. Aha, i na minusie. Serio?
Guaxa.
Nie. Poproś o huśtanie się z... Będziesz się... No pohuśtaj się z nami, no please. Chociaż tyle. Aha, huśtasz się bez niego, serio. Możesz go tylko przeprosić, nic więcej nie możesz. Ty możesz go tylko przeprosić, ale bez sensu. Żebyśmy go jeszcze okradli, a my nawet go nie okradliśmy. Normalnie sobie tutaj grzecznie do niego rozmawialiśmy, a on...
Mwah.
Aha, i on nawet nie chce przyjmować naszych przeprosin.
Yara.
Hagen.
Neeb.
Ale normalnie aż chce mi się, wiecie, powiedzieć, ty głupi... <clears throat> um, podłe.
No. Oh.
Bonadizi.
Kusi mnie, kusi mnie, kusi mnie.
Shinoi and Boya.
Uh,
Nie, dlaczego?
Preb.
A poproś o zabawę chowanego, może to
Ashka.
Bye Soy.
wy.
Ah, and Fabi.
Yishlaquis.
Może będzie chciał się, no. Chociaż ty chcesz i siusiu, i, i spaciu, i wszystko naraz, a ja... Pora na zabawę chowanego. Emma będzie szukała, aby wstrzymać grę w chowanego.
Ensanoi.
Wybierz kamienie Emma, a następnie przerwij szukanie. Okej, następnie wznowi grę.
Flurs tree I.
Znów szukanie. Gdzie on się schował? A, w śmietniku chyba, nie? Bo coś się błyszczy w tym śmietniku. Chociaż ja nie widziałam, nie patrzyłam, gdzie on się chowa. Ja po prostu chciałam, żeby na nich lepsze te relacje wskoczyły, a tutaj... Okej, i co?
Voot Kravut Widalabor.
Znalazłaś go? Serio nie potrafisz go znaleźć? Oh damn, girl. Szperę w poszukiwaniu węż. O, a tutaj można tworzyć! Damn. A ja myślałam, że ona sama znajdzie w ogóle, nie? Ty tak patrzysz, patrzysz, ale coś ci średnio wychodzi. A co to jest w ogóle? Aha, to taki ptaszek chyba.
Ooh.
O, znalazłaś go?
<laughs>
O, znalazłaś, jej.
Yibs.
Ej, ale wszyscy wchowanego to wy tak lepiej się czujecie nawet. Dobra. E, ale w sumie, jak już jesteśmy, on i tak nic nie lubi, wiecie o co chodzi. Bo myślę, że możemy sobie tu przyjść i, i coś po prostu zwinąć, nie? Jakby... Tylko... To. O, to jest pytanie. Co my możemy tutaj zwęszyć? Kwiatka? O, mamy obraz. Cudownie. Chodź tutaj. Podejdź tu. Okej. I sobie to zwędzimy. No i dobra. I teraz y, uciekamy sobie do domku. Okej, wróciliśmy. Mm, tutaj, więc chodź, skorzystasz sobie i chyba pójdziemy spać, tak myślę, nie? E, mamy zajęcia jutro, na które musimy pójść, e, bo musimy ten, e, o to, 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 tą prezentację ogarnąć. Więc no tak zrobimy. Jestem trochę załamana, wiecie. Ja myślałam, że tutaj będzie, wiecie, no fajny romans, a, a tu nielubiany. Jakby hello, dlaczego? Dlaczego tak jest po prostu? Ale może ty, może właśnie będziemy do niego pisać i jakoś to się po prostu polepszy. Może, może to nam coś pomoże, bo jest tragicznie i jest naprawdę tragicznie. Ja tutaj miałam takie dobre intencje, o, że tutaj będziesz miała chłopa, let's go, a tu um, jest y, źle. <laughs> Jest po prostu, mm, no, źle. Nie, nie miało to tak być, niestety. A, a jest tak, więc, więc no na pewno nie jest kolorowo. Dobra, Emma się umyłaś, trzeba będzie potem posprzątać, ale leć spać, już jest trzecia, a, a ty musisz się po prostu, no, wyspać. Okej, jest jedenasta, więc niech ona wstaje. E, musi tutaj wytrzeć i nie wiem, może od razu przećwiczysz? Umyjesz tu, może zrobimy raz ćwicz prezentację i chyba pójdziesz i ją będziesz mówiła tą prezentację. W ogóle nie wiem, dlaczego to do siebie nie pasuje. Jakby wytyfy, przecież to jest ten sam jakby teoretycznie kolor, a do siebie to nie pasuje jakby. Mm, serio? Okej, pójdziesz i jesteś głodna, więc zjemy chyba coś na szybko, żebyś tutaj za bardzo nie jadła. Zjedz późne śniadanie. Zjedz. O, mamy rachunki! Chipsy.
A to jakiś napój, groszek sobie zjesz. My mamy jeszcze zajęcia, kurde. My się nie wyrobimy. Dobra, weź ty biegnij, ćwicz. Nie, nie, nie ćwicz, idź przedstawiać, wygłoś, bo my nie zdążymy. Znowu nam, a to ostatni dzień. O, wróciłaś, dobrze, jest okej. Jakoś dziwnie te zajęcia się zrobiły, ja nie wiem, tak chyba nie powinno być, a to jest z jakiegoś powodu. Kanapka, pomidor. No zrób sobie, no będziesz musiała zapłacić, trudno. Ale my jakby zajęcia, ostatni dzień zajęć, no to dzisiaj, więc dzisiaj powinny być chyba wyniki tego, jak nam poszło to. No, z jednego się uczyliśmy, powinno być spoko. Z tego zrobiliśmy tą, mm, tylko nie ćwiczyliśmy opowiadania tego, bo tam też trzeba jakby przećwiczyć to, więc no, najgorzej jak nam stypendium zabiorą i my musimy w ogóle te rachunki zapłacić. I chodź tutaj, opłacisz trzysta siedemdziesiąt osiem, to nie ma tragedii aż takiej. Pieniążków też nie mamy za dużo, no ale coś tam jest. Niepotrzebne wydatki, no ja wiem, że dla ciebie to niepotrzebne wydatki, no ale musiałaś coś sobie zrobić do jedzenia, kochana. Jeszcze nie możemy mieć swoich warzywek tutaj, ogarniać tego, więc no jeszcze nie ta pora na takie rzeczy. Tutaj skorzystamy sobie i ty może... A, fajnie by było, jakbyś ty mogła do niego napisać. Związek towarzyski, po prostu poznaj, towarzyskie. Rozmawiaj, towarzyskie rozmawiaj. Zobaczymy, czy coś lepiej, nie? Wyślij es em eska. Czy on jakiś by był taki, no, o lepszym, lepszym humorze, żeby z nami tutaj rozmawiać i później to posprzątasz. A czemu tutaj są wróżki? Mi się wydaje, że ja po prostu to wzięłam, że nie będzie wróżek, a jak nie będą, to... Alarm bezpieczeństwa przygotowano oczywiście. Okej. O, musisz tutaj iść rozmawiać? Serio? No dobra.
Lurpa Kitsune.
To porozmawiaj, zobaczymy, czy coś lepiej będzie się tutaj polepszało to.
Zimze Prohabe. Oh.
Chociaż nie wiem, czy to ma wpływ ogólnie na sam pasek, ale może...
Wapna. Ooh, Zab.
Bo my chyba w króliczku towarzyskim nie możemy go dodać, wydaje mi się.
<laughs> Lumina Core. Valme.
Bo jak się kogoś nie lubi, to nie można dodać, no właśnie. I my nie możemy jego dodać, także no. Okej, poleciały minusy, plusy i minusy, więc... Y, towarzyskie, no nie wiem, będziesz do niego wysyłała jakieś es em eski, no bo co innego. Może tak to jakoś pójdzie do przodu, bo ja już nie mam pomysłu, jak to zrobić najlepiej. To jest straszne, co ty odwaliłeś. Naprawdę straszne. A w sumie tak do końca nie wiem, czy to my odwaliliśmy, czy to on, bo my byliśmy w sumie mili. To on miał do nas jakiś problem z jakiegoś powodu, nie rozumiem. Dlaczego on miał w ogóle do nas jakiś...
O, mamy same szósteczki, no i same szósteczki, dwie szósteczki, jedna cztery i pół, no bo się nie uczyliśmy z tego, ale dobra, powinniśmy, tak, chcemy się zapisać, oczywiście, że tak. I bierzemy trzy kursy, no bo cztery, cztery, więc bez sensu było, więc weźmiemy trzy, bo mieliśmy trzy. Okej, w domu. I mamy ciągle stypendia, więc super. Zobaczymy, o, tysiąc, no, tysiąc sto trzydzieści, więc elegancko, że mamy to. I przystąp do egzaminu końcowego, oddaj prezentację, nie, pracę semestralną i pracę, aha, mamy dwie prace semestralne, no dobra, to będziemy pisać. Ej, i co, coś lepiej? Kurde, nie wiem jak to sprawdzić. Mm, mm, otwórz profil i jak my mamy to sprawdzić? W pogoni za radosnymi wspomnieniami, no tak to masz jakieś dobre rzeczy, a tak to? Hmm. Może powinniśmy go zaprosić, żeby on tutaj z nami coś tam porobił. Ale my musimy na pewno odrobić rzeczy, więc będziesz odrabiać. No nie wiem, może trzeba jakoś go zapraszać. O, niesamowity S M S, nic dziwnego, że przeczytał. No dobra, no nieźle. Tylko czy to nam idzie w dobrą stronę? Ciężko to ocenić. Chyba jakbyśmy nie mieli też z nim za bardzo, byśmy z nim po prostu nie rozmawiali, to chyba to powinno się tak stopować i gasnąć, ale też nie jestem pewna, bo jakby wiecie, gaśnie T T <laughs> na, na, na zielono jak jest, nie? Jak się nie utrzymuje kontaktów, a tak to no... Dobra, ty tutaj już kończysz to odrabianie, więc spoko. E, I może tą kuchenkę byśmy ogarnęli w końcu. I z jednego tutaj będziemy musieli się pouczyć i to jest z tego. Jakieś labirynty, tu schematy, a tutaj pomocników. No dobra. A ty możesz skończyć to? To odrabianie, czy nie bardzo? Emma, serio? Możesz to? O nie, znajomy powiedział mi, mi, że cię nie znosi, może naucz się robić lepsze wrażenie, łatwo jest. No ale my chcieliśmy, hello! My nie jesteśmy źli, my po prostu... I to my? I to... Ach, ach, po prostu żałosne, że to jeszcze my. Jeszcze on się poskarżył, jeszcze się poskarżył Noah dla tego typa, że nas nie znosi. No hello? Noah, weź ty się ogarnij, typie, a ty w powietrzu coś tutaj robisz? No co, coś nie wyszło chyba, tak jak miało. Z pewnością. Nie, nie wyszło. No nie wiem, dobra, weź może chodź, zaproś go i będziecie się bawić. Znaczy, <laughs> no, w jakieś tam chowane czy coś, nie? <laughs> Bo mogło to dziwnie zabrzmieć. Nie ma ochoty przyjść, serio, ale ty jesteś burak, nie? No a towarzyskie wyślij es em eska. No trudno, będziesz do niego wysyłała es em eski. A już nie chcę z tym flirciar-, flirciarskim, o, <laughs> ryzykować trochę, bo, bo mogłoby być nie do końca ciekawie, tak mam wrażenie, więc mm, Znaczy, o, ej, widzicie? Faktycznie, to trzeba pisać do niego. Wyślij radosnego es em eska, no, no, możesz radosnego wysyłać, spoko. Tylko nie wiem, który jest lepszy. Tutaj coś nam się ogarnie, czy nie bardzo? O, już dobra, posprzątam za ciebie, bo ty syfisz. Tylko że to musi chyba kilka być jakichś es em esków, żeby to poszło lepiej, nie? Ale lepiej es em esować zdecydowanie. Już inni tacy są dla nas neutralni, a ty? Kiedy ty miałeś nami się zauroczyć, to ty takie rzeczy, no. Towarzyskie, no będziemy wysłać es em eski. Wyślemy parę es em esków, no i towarzysz tego flirciarskiego się boję trochę, żeby tutaj się nam nic nie pokasztaniło. Grzecznie mówiąc. No i co? I chyba będziemy tutaj nad tą kuchenką walczyć, nie? No bo on nie chce do nas przyjść, nie ma ochoty. Mamy z nim ciągle na tym pieńku z jakiegoś powodu. Nie wiadomo jakiego. No ale dobra, pisz te es em eski. Dobra, już tutaj końcóweczka nam została. Będzie już sprawna nasza tutaj kuchenka. I zaznaczyłam oczywiście dla niej, żeby tutaj pozbierała. Wiem, że mamy drugą w nocy i ona już powinna iść spać, bardziej, że jest zmęczona. I tak zrobimy. Wzięłam tylko tutaj, co jest, chyba że jeszcze tamte bym. O dobra, jeszcze to wykopię, no bo to jest na, najbliżej i w ogóle śmiesznie, że oni tak długo są, jest druga w nocy, a ona tutaj jest w ogóle, co za krejzolka tutaj. I serio musiało padać, kiedy my wyszliśmy, to musiało oczywiście, że padać, no. No dobra, i co? Weźmiesz to? Chyba jakaś skamielina będzie chyba, nie? Serio? Nie wierzę. Ja po prostu czasem nie wierzę w tą grę, nie? Bo ona się czuje nagle nieswojo. Ty jesteś po prostu, Emma, naprawdę potrafisz wyprowadzić mnie z równowagi. Dobra, idź szybko na zajęcia. Idź, idź, idź na zajęcia, bo, bo, bo już czas. Jesteś niewyspana i wszystko na nie. No wróciłaś, skorzystaj. Oczywiście, że tak, ogolisz sobie e, rączki. I tutaj weź resztki nie mamy. Podaj śniadanko. I co byśmy mogli? O, to z francuskim możesz podać, bo mamy na to składniki. No i dobrze, tutaj ogarniasz swoje rzeczy, musisz od razu się umyć, zjesz. Jesteś śpiąca, jest dziewiąta, no trudno, ale lepiej, żebyś trochę podrzemała sobie zaraz. I jeszcze tutaj mamy nie do końca zadowolona jesteś, więc... A ja w sumie nawet nie wiem, co ty do końca lubisz, bo to też by można było coś rozwijać, co ty faktycznie lubisz, lubisz, o. Sprawność fizyczną, granie w gry wideo, oczywiście, wędkarstwo, ogrodnictwo, jubilerstwo. Aha, czyli masz takie rzeczy. Szkoda, że nie lubisz majsterkowania. O, ale właśnie już te mamy zrobione, więc się udało to ogarnąć. I mamy podajesz tosty. No tak, podasz tosty. I tak myślę, że może pójdziesz sobie na jakiś jogging, póki nie pada, jeszcze nie pada, bo tutaj to u nas jest burzowo, naprawdę jest burzowo. I co? Weźmiemy sobie to, sprzedamy, bo nic więcej takiego do sprzedaży to ty, kochana, nie masz. O, ale czterysta trzydzieści dwa, oh damn! Te lilie to się naprawdę opłaca.
Zdecydowanie tak. Okej, wzięłaś sobie? Dobrze. Nawet wspaniała jakość. Oho. Tak, i tutaj też zbierzemy. Oczywiście, że tak, skoro tyle pieniążków za to mamy, no to jak tego nie zbierać? No, za dzwonki mamy taką średnią cenę. No, ale lepszy rydz niż nic. Więc tutaj skończysz i chyba polecimy. Czyli miałaś tylko dzisiaj jedne zajęcia, rozumiem? A nie, za cztery godziny to jedne masz o jed-, dwadzieścia cztery, Boże, ja to... Za dwa dni, aha, no to... Aha, to my jedne chyba zajęcia przespaliśmy? Bo dzisiaj miało być o ósmej. To o jedenastej. A, dzisiaj ich nie było. Dobra, nie, byłaś na ósmej, okej, bo już się pogrzybiłam tutaj, o co tu chodzi, nie? Dobra, zbierzesz lilię, dzwonki, a ja idę tutaj sprawdzę. Mamy do kopania tu, więc tu będziesz kopała i ja chyba idę tam jeszcze ogarniemy. Ej, no prawda, nie możesz. Nie, no, po prostu wiecie co, czasem to już ja nie mogę, że akurat ona na tyle jest źle się czuje, że nie może zebrać tych lilii, no. Dlaczego tak się dzieje? Weź ty stara, chodź i będziesz tutaj sprzątać. Dobra, posprzątasz to? No sorry, ale musisz trochę tutaj poogarniać. No idziemy tobą spać, no bo inaczej z tego z ciebie pożytku tutaj nie będzie. Dosłownie nie będzie żadnego pożytku. No a ja będę po prostu kończyła tutaj już odcinek. O, tutaj widzę, że mamy kolejne rzeczy, więc sobie to weźmiemy na własność. E, tylko muszę to włożyć. O. Żebyś mogła sobie to przejąć na własność. Jak coś jeszcze tutaj będzie, to oczywiście, że... O, kolejna, no i super. Że cię nie znosi. Serio, wszyscy będziecie mi to teraz mówić, pisać, wysyłać. To, co ja zrobię, że to on ma z nami problem, a nie my z nim. Jakby hello, my byliśmy mili, tak? O, myślałam, że coś jest, ale nie, tutaj nic więcej nie zdobyliśmy. No, jak zdobędziemy, to super, jak nie, no to trudno. E, I będę kończyła ten odcinek. No, mamy semestr zakończony, semestr wyszedł nam spoko. No, ja będę tutaj walczyła, żeby ten Noah faktycznie, kurde... O, i znowu coś mamy. No dobra, jak jest burza, to fajnie te rzeczy wszystkie, a to chyba za to może być, o, sto, bo to jest rzadkie, więc bardzo dobrze. <laughs> No i będę kończyła ten odcinek, postaram się i tak jakby poogarniać y, sytuację z Noah, ale czy to tak wyjdzie? Mm, no może być ciężko, tak na dobrą sprawę sami widzieliście co i jak jest, więc no. I my sobie powolutku studiujemy i tak może na jakieś lepsze łowy by się udało, bo w sumie tutaj nie za bardzo mogliśmy na jakieś fajne łowy się wybrać. A, przecież my tutaj... O, tutaj ktoś do nas idzie, ale to chyba nie jest on. dwieście... Mm, no, jeszcze zarobiliśmy na nim iks de. Może on jest za to zły, że my po prostu...
No, daliśmy się mu trochę, w sensie, nie daliśmy mu się trochę, tylko po prostu go trochę okradliśmy. Może on sobie ogarnął, że o, brakuje mu obrazu i dlatego teraz, że on nas nie lubi, że my złodzieje, ale on wcześniej nas nie lubił, więc tak, hmm, no. A po prostu my zemściliśmy się za to, że on dla nas taki był nieuprzejmy. Dobra, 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 już się, bo znowu rozgadałam. E, także oczywiście przypominam o lajkach, komentarzach i subskrypcji na moim kanale, jeśli tego jeszcze oczywiście nie zrobiliście i nie robicie, więc musicie to zmienić. No i e, będziemy się widzieć, e, słyszeć w następnym odcinku. E, co w następnym odcinku zobaczymy, jak tutaj sprawy się nam potoczą, bo to różnie z tym bywa. No mam nadzieję, że te relacje uda nam się naprawić. No i musimy trochę coś tam porobić, mm, a ja tak jakby poza filmem postaram się tutaj dla niej te rzeczy na studia ogarnąć, bo wiecie, no stypendium nam się przyda. Jakby nie patrzeć, opłaca nam się, bo opłaca nam to studia po prostu same stypendium, a zostajemy jeszcze jakieś dodatkowe pieniążki, więc super, super. Także dobra, e, trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć!